Mój oddany zakonie męczennika Pawła, proszę was, abyście wsłuchiwali się w moje podpowiedzi, gdyż ja żyję, wszystko widzę i słyszę. I żal z mojego serca wyciska łzy o tragiczną przyszłość, jaka zapanuje, gdy mój Syn, Jezus Chrystus, będzie w niewoli waszej. Bóg Ojciec ujmie się za swoim Synem i nie pozwoli wam dalej go obrażać. Poleje się krew, a ja znam zdrajców Boga moment pożegnania życia ziemskiego. Dlaczego mnie nie wierzycie, a do mnie się modlicie? Dlaczego osoby duchowne, Paulini, nie są mnie posłuszni, a panują w moim klasztorze beze mnie? Już tak długo proszę was przez ludzi, bo nie chcecie mnie słuchać, o usunięcie koloru czarnego, na którym umieszczony jest mój obraz Królowej Polski. Ja jestem miłością, a kolory moje to biel i błękit. Czy wy, zakonnicy, o tym nie wiecie? Każda osoba duchowna powinna wiedzieć, że powinna pytać o wszystko, a wy rządzicie moim klasztorem bezbożnie, bo uczynki wasze nie są z moim Królowej Polski zgodne. Według waszego postępowania i waszych sumień stwierdzam, że nienawidzicie mnie, bo przez pychę nie pytacie mnie. Słowa wypowiadane do ludzi przez was, do proszących o wystawienie pięknego obrazu Króla Polski, obrażają mnie. Do jakiego zakonu wy należycie, skoro grzechami okrywacie swoje dusze obficie?
Stwierdzam, że w sercach zakonników, którzy są przeciwni wystawieniu obrazu Syna Jezusa Chrystusa Króla, panuje obłuda. Tak długo już do was przemawiam i nawet ze łzami w oczach, a szczególnie teraz, gdy Polska jest w niewoli żydowskiej, bo nie słucha rząd ani episkopat Królowej Polski. A przecież każdy człowiek, bo nie tylko duchowni, wie, że nieposłuszeństwo Bogu prowadzi do potępienia za Polski zniszczenie. Dlatego Paulini mnie nie pytają, bo pychę i samouwielbienie w swych sercach mają. A po śmierci wszyscy przeciwnicy pokoju będą w wieczności na lucyferycznym gnoju, a Polacy w niewolniczym znoju. Jestem królową przez króla i naród wybraną, więc proszę was, słuchajcie Boga i o ojczyznę módlcie się i wynagradzajcie dnia każdego od rana. Dopóki mój syn jest w niewoli u Paulinów, nie błogosławię nikogo, bo przez łzy, które zraszają moje oczy, nie widzę nikogo. No cóż, Bóg zawsze zwycięża, nawet przez kataklizmy i wojenne oręża. Bóg to uczyni z miłości, aby ludzkość dłużej nie grzeszyła, bo obecnie to oddaje swoje dusze i ciała bogom nagości i naiwności. Ja już tak długo proszę was, Paulini, lecz tylko was za nieszczęścia dla Polski będą winić. Teraz jest sytuacja podobna jak przed II wojną światową. Jezus Chrystus prosił waszego przecież katolickiego kardynała Hlonda. Nie posłuchał i uciekł prosto do lucyferycznego ognia. Obecnie ten czas jest przed trzecią najgorszą wojną światową i płaczę, bo nie chcą usuwać błędów z historii, a przedtem bronili Paulini Polski. Obecnie są najgorszą przeszkodą i będą was Polacy za wybuch wojny winić. Ostrzegam, przypominam i proszę cały episkopat w Polsce. Brońcie pokoju, ojczyzny i rodziny zawsze. Macie wrogów z trzech stron świata, a tylko Jezus Chrystus, Król Polski, wywyższony, cuda czyni i zapanuje pokój i znikną nieszczęścia i wojny. A Jezus Chrystus będzie traktowany jako wasz brat.